To był poranek, który wstrząsnął całą Polską. DominikTarczyński, jeden z najbardziej rozpoznawalnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, europoseł, mówca znany z bezkompromisowego języka i nieustępliwej obrony konserwatywnych wartości, trafił nagle do szpitala w stanie określanym przez lekarzy jako poważny. Informacja o jego hospitalizacji spadła na opinię publiczną jak grom z jasnego nieba, wywołując lawinę spekulacji i komentarzy. Przez lata postrzegany jako żelazny wojownik sceny politycznej, Tarczyński zawsze emanował siłą, pewnością siebie i energią. Dziś jednak jego nazwisko pojawia się na czołówkach z powodu dramatycznych doniesień o stanie zdrowia. Jak podają źródła zbliżone do placówki medycznej w Warszawie, polityk trafił na oddział ratunkowy po serii gwałtownych dolegliwości, które miały utrzymywać się przez wiele godzin. Lekarze natychmiast wdrożyli intensywną diagnostykę, a wyniki pierwszych badań, jak informują media, zaniepokoiły nawet najbardziej doświadczonych specjalistów. Choć oficjalny komunikat pozostaje lakoniczny, nieoficjalnie mówi się o problemach kardiologicznych i groźnych powikłaniach związanych z przemęczeniem i stresem. Wiadomość ta wywołała falę reakcji w mediach społecznościowych. W ciągu kilku godzin hashtag modlitwa za Dominika stał się jednym z najpopularniejszych w polskim internecie. Politycy wszystkich opcji, dziennikarze i zwykli obywatele publikują wpisy pełne emocji, prosząc o spokój i wsparcie dla europosła. Dominik to twardy człowiek, ale nawet stal potrafi pęknąć pod zbyt dużym naciskiem, napisał jeden z jego współpracowników. Nie brakuje też głosów pełnych niepokoju. Wielu obserwatorów zastanawia się, czy problemy zdrowotne Tarczyńskiego nie są efektem lat pracy ponad siły. Europoseł słynął z intensywnego trybu życia, częstych podróży między Brukselą a Warszawą, debat medialnych i nieustannego wystawiania się na presję opinii publicznej. Dla jednych był symbolem determinacji i odwagi, dla innych postacią kontrowersyjną, nie bojącą się konfrontacji z przeciwnikami politycznymi. Teraz wszyscy zadają to samo pytanie. Czy jego organizm w końcu nie powiedział dość? W przestrzeni medialnej pojawiają się sprzeczne informacje. Niektóre portale podają, że polityk przeszedł serię badań specjalistycznych, inne, że znajduje się pod stałą obserwacją lekarzy w klinice kardiologicznej. Biuro europosła potwierdziło jedynie, że stan zdrowia pana Dominika jest stabilny, ale wymaga dalszej opieki.
To jednak nie uspokoiło opinii publicznej. W studiach telewizyjnych i redakcjach w całym kraju trwa gorączkowa analiza wydarzeń. Komentatorzy przypominają, że jeszcze kilka dni temu Tarczyński występował na konferencji w Brukseli, wyglądając na zmęczonego, ale jak zwykle pełnego energii. Nie odpuszczał, nawet kiedy był wyraźnie osłabiony. To człowiek, który nie zna słowa odpoczynek, wspomina jeden z uczestników spotkania. Dziś jednak jego sytuacja zdrowotna jest tematem narodowej troski. W wielu kościołach wierni modlą się o jego powrót do zdrowia. W internecie ruszyły akcje wsparcia, a nawet jego przeciwnicy polityczni przyznają, że zdrowie jest ponad podziałami. Polska po raz pierwszy od dawna zjednoczyła się w emocji, której nikt się nie spodziewał. W niepokoju o człowieka, który przez lata był jednym z najbardziej wyrazistych głosów w debacie publicznej. Na razie nie wiadomo, kiedy Dominik Tarczyński wróci do aktywności zawodowej. Jego bliscy proszą o uszanowanie prywatności, a lekarze o cierpliwość. Jedno jest pewne. Informacja o jego stanie zdrowia stała się tematem, który poruszył cały kraj. I nawet ci, którzy nie zawsze zgadzali się z jego poglądami, dziś mówią jednym głosem: trzymaj się, Dominik. Wieczorem, gdy większość kraju szykowała się do snu, do redakcji największych portali w Polsce zaczęły spływać pilne informacje z warszawskiego szpitala. DominikTarczyński, europoseł znany ze swojej nieugiętej postawy i energicznego temperamentu, został przewieziony na oddział ratunkowy po serii gwałtownych dolegliwości. Według źródeł medycznych polityk miał doświadczyć nagłego spadku ciśnienia, zawrotów głowy i silnego bólu w klatce piersiowej, który nie ustępował przez kilka godzin. Zespół lekarzy podjął natychmiastową decyzję o hospitalizacji i podłączeniu go do aparatury monitorującej funkcje życiowe. Z ustaleń dziennikarzy wynika, że Tarczyński od dłuższego czasu zmagał się z objawami, które bagatelizował. Przemęczenie, bezsenność, nieregularne odżywianie i ogromne tempo pracy miały doprowadzić do poważnego osłabienia organizmu. Źródła bliskie rodzinie ujawniają, że już kilka tygodni temu lekarze ostrzegali go przed groźnymi konsekwencjami przeciążenia. Polityk miał jednak odmawiać zwolnienia lekarskiego, tłumacząc, że nie może pozwolić sobie na przerwę w działalności w Parlamencie Europejskim. On zawsze był jak maszyna, wierzył, że jest niezniszczalny, mówi jeden z jego współpracowników. Według lekarzy przyczyną kryzysu zdrowotnego mogły być poważne zaburzenia kardiologiczne połączone z niebezpiecznym wzrostem ciśnienia. Niektórzy medycy używają określenia stan graniczny, podkreślając, że szybka reakcja najbliższych uratowała mu życie. Po kilkunastu godzinach intensywnego nadzoru jego stan ustabilizował się, jednak lekarze wciąż mówią o dużym ryzyku nawrotu.
W tym samym czasie, gdy w szpitalu trwała walka o jego zdrowie, media społecznościowe eksplodowały. Setki tysięcy komentarzy i wiadomości zalały Twittera, Facebooka i portale informacyjne. Hasztagi Siebeka Modlitwa za Dominika i Tarczyński trafiły na szczyty trendów. Widzowie, politycy i zwykli obywatele, zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy, łączyli się w jednym przekazie. Trzymaj się, Dominik. Znani publicyści podkreślali, że w chwilach takich jak ta liczy się człowiek, a nie polityczne barwy. W jednym z emocjonalnych wpisów czytamy: Byliśmy po różnych stronach barykady, ale dziś wszyscy chcemy tylko jednego, żeby wrócił do zdrowia. Z Brukseli napłynęły także słowa wsparcia od jego współpracowników z Parlamentu Europejskiego. W specjalnym oświadczeniu przewodnicząca jednej z komisji napisała, że Tarczyński jest człowiekiem, którego energia i pasja są nie do zastąpienia. Nawet ci, którzy dotąd otwarcie go krytykowali, wyrażali szczery niepokój. Na antenie jednej z telewizji opozycyjny poseł powiedział: Różnimy się we wszystkim, ale szanuję go za siłę. Mam nadzieję, że tę walkę też wygra. Na tym tle pojawiły się również pierwsze spekulacje. Niektóre tabloidy sugerowały, że Tarczyński już wcześniej był hospitalizowany w tajemnicy, a obecny incydent to kolejny etap problemów zdrowotnych ukrywanych przed opinią publiczną. Inne źródła twierdziły, że do pogorszenia stanu zdrowia przyczyniły się długotrwałe napięcia polityczne i presja medialna. Znajomi europosła przyznają, że w ostatnich miesiącach był wyjątkowo nerwowy i przemęczony. To człowiek, który bierze wszystko na siebie, każdy projekt, każdą odpowiedzialność, ale ciało ma swoje granice, mówi jego dawny współpracownik. Nie brakuje też teorii spiskowych. Część komentatorów sugeruje, że choroba mogła mieć związek z prowadzonymi przez niego kontrowersyjnymi projektami politycznymi, a nawet groźbami, które miał otrzymywać w ostatnim czasie. W mediach zaczęły krążyć niepotwierdzone informacje o dodatkowych środkach bezpieczeństwa, jakie wprowadzono w szpitalu. Choć te doniesienia nie zostały potwierdzone, wywołały dodatkową falę spekulacji i emocji. Tymczasem z samego szpitala napłynęła pierwsza fotografia, która błyskawicznie obiegła internet. Na zdjęciu widać Dominika Tarczyńskiego leżącego w łóżku, podłączonego do aparatury medycznej, ale z otwartymi oczami i lekkim uśmiechem. Na stoliku obok łóżka stoi mała biało-czerwona flaga, a na ścianie obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Zdjęcie udostępnił jego rzecznik z krótkim podpisem: On się nie podda.
To wystarczyło, by w sieci wybuchła kolejna fala komentarzy. Jedni pisali o sile ducha, inni widzieli w tym symbol człowieka, który nawet w najtrudniejszej chwili nie traci wiary w swoje ideały. Wkrótce potem, mimo wyraźnego osłabienia, Tarczyński postanowił przemówić. Z łóżka szpitalnego w krótkim nagraniu opublikowanym na Twitterze powiedział tylko jedno zdanie. Nie skończyłem jeszcze. Polska mnie potrzebuje. Te słowa rozniosły się błyskawicznie po całym kraju, a klip w ciągu kilku godzin zebrał setki tysięcy odsłon. Jego głos był cichy, ale stanowczy i wystarczył, by poruszyć nawet tych, którzy nigdy nie podzielali jego poglądów. Lekarze informują, że jego stan jest stabilny, lecz nadal poważny. Polityk musi przejść intensywną rekonwalescencję i długotrwałe leczenie, zanim będzie mógł wrócić do pełnej aktywności. Mimo to w jego otoczeniu mówi się, że już planuje kolejne działania, odmawiając rezygnacji z pracy w instytucjach europejskich. On nie potrafi się zatrzymać, to jego największa siła i największe ryzyko, przyznaje osoba z jego zespołu. Polska wstrzymała oddech. Na forach internetowych, w programach informacyjnych i rozmowach prywatnych powraca jedno zdanie. Czy DominikTarczyński przetrwa tę próbę? I choć lekarze zachowują ostrożny optymizm, nikt nie ma wątpliwości, że to moment graniczny w jego życiu. Chwila, która może na zawsze zmienić nie tylko jego samego, ale i sposób, w jaki Polacy patrzą na swoich polityków. Od chwili, gdy DominikTarczyński trafił do szpitala, czas jakby zwolnił. Każdy kolejny komunikat medyczny, każde słowo rzecznika szpitala stawało się nagłówkiem w mediach i tematem rozmów milionów Polaków. Korytarze sejmowe ucichły, a w studiach telewizyjnych ton głosu komentatorów wyraźnie złagodniał. Nie mówiono już o polityce, o ideologii czy sporach, mówiono o człowieku, który nagle znalazł się na granicy życia i śmierci. Bliscy Tarczyńskiego opisują jego stan jako cichą walkę z samym sobą. Choć ciało jest słabe, wola pozostaje niezłomna. Lekarze, którzy czuwają nad jego zdrowiem, przyznają, że dawno nie widzieli tak silnego ducha walki. On nie chce odpoczywać, cały czas pyta o raporty, o to, co dzieje się w kraju. Ma w sobie tę nieprawdopodobną potrzebę kontroli, nawet w sytuacji, gdy powinien myśleć tylko o powrocie do zdrowia, mówi jeden z członków personelu. Z korytarzy szpitala wyciekły zdjęcia, na których widać polityka otoczonego przez kwiaty i setki kartek z życzeniami. Na jednej z nich ktoś napisał krótkie zdanie, które stało się symbolem całej sytuacji. Silny jak Polska, której bronił. Te słowa błyskawicznie podchwyciły media, a ich echo rozniosło się po całym kraju.
W międzyczasie jego współpracownicy starają się utrzymać codzienny rytm pracy biura europosła. Oficjalnie nic nie jest wstrzymane, jednak wszyscy wiedzą, że żadne spotkanie, żaden projekt nie ma teraz większego znaczenia. Nawet jego polityczni przeciwnicy przyznają, że trudno nie czuć szacunku wobec człowieka, który przez lata budował swoją pozycję z determinacją i wiarą, że służba publiczna to obowiązek, a nie przywilej. Z Brukseli docierają informacje, że wśród członków Parlamentu Europejskiego rozpoczęto spontaniczną akcję wsparcia dla Tarczyńskiego. W jednej z sal plenarnych ustawiono jego zdjęcie i zapalono świecę. Gest symboliczny, ale wymowny. W internecie trwa z kolei bezprecedensowa mobilizacja społeczna. Tysiące ludzi publikują własne wspomnienia z chwil, gdy spotkali go na wiecach czy ulicy. Jedni piszą o jego bezpośredniości, inni o jego nieustępliwości, a jeszcze inni o tym, że mimo kontrowersyjnych poglądów zawsze miał odwagę mówić wprost. Jednocześnie pojawiają się nowe doniesienia o stanie zdrowia. Według źródeł zbliżonych do rodziny Tarczyński przeszedł serię dodatkowych badań, które potwierdziły poważne zmiany kardiologiczne. Choć wyniki nie zostały ujawnione, jeden z lekarzy miał powiedzieć: to cud, że w porę trafił do szpitala. Gdyby czekał jeszcze dzień, mogłoby być za późno. Te słowa wstrząsnęły opinią publiczną. Z każdym kolejnym dniem rosło przekonanie, że sytuacja była znacznie poważniejsza niż początkowo sądzono. W jego otoczeniu coraz głośniej mówi się o konieczności przerwania działalności publicznej przynajmniej na kilka miesięcy. Jednak ludzie, którzy znają Tarczyńskiego od lat, wiedzą, że nie potrafi funkcjonować z dala od pracy. Dla niego polityka to nie zawód, to misja, on nie umie po prostu odpoczywać, mówi współpracownik z Brukseli. Wieczorem w telewizji wyemitowano materiał, który wstrzymał oddech całego kraju. Na nagraniu widać Tarczyńskiego w półmroku sali szpitalnej wpatrzonego w ekran telewizora, na którym transmitowane są obrady parlamentu. W pewnym momencie podchodzi do niego pielęgniarka, prosząc, by odłożył telefon i odpoczął. On uśmiecha się lekko i mówi: jeszcze tylko kilka minut, Polska nie może czekać. Nagranie, które miało być prywatnym materiałem zarejestrowanym przez jednego z odwiedzających, stało się wiralem. Setki tysięcy ludzi udostępniło je z podpisem „Tarczyński walczy dalej”. Eksperci komentują, że to moment, który może zdefiniować jego wizerunek na nowo. Z twardego, kontrowersyjnego polityka, który budził tyle samo podziwu, co sprzeciwu, staje się nagle symbolem wytrwałości i ludzkiej słabości, z którą każdy może się utożsamić.
Nie jest już tylko posłem czy mówcą, stał się człowiekiem z krwi i kości, który walczy nie na mównicy, ale w ciszy szpitalnego pokoju. W kraju, gdzie polityka zwykle dzieli, jego choroba połączyła ludzi ponad podziałami. W parafiach odprawiane są msze w jego intencji, a w sieci codziennie pojawiają się nowe zdjęcia zniczy zapalanych przed jego biurem poselskim. To zjawisko, które nie ma precedensu. Jakby nagle cała Polska, zmęczona konfliktem, znalazła wspólny cel, by modlić się za zdrowie człowieka, który jeszcze niedawno sam dzielił opinię publiczną ostrymi słowami. Jego rodzina w krótkim oświadczeniu przekazała, że Dominik powoli odzyskuje siły, ale proces leczenia będzie długi i wymagający. Nie podda się, wróci, zawsze wracał, napisała jego siostra w emocjonalnym wpisie. I choć przyszłość pozostaje niepewna, jedno jest jasne: historia Dominika Tarczyńskiego nie skończy się na szpitalnym łóżku. Ona dopiero się pisze w sercach tych, którzy wciąż wierzą, że nawet w najciemniejszej godzinie można odnaleźć siłę, by powstać. W ostatnich godzinach w mediach pojawiła się informacja, która wstrząsnęła opinią publiczną równie mocno, jak sama wiadomość o chorobie europosła. Według źródeł zbliżonych do jego biura, DominikTarczyński rozważa tymczasowe wycofanie się z działalności politycznej, by całkowicie poświęcić się leczeniu. Ta decyzja, jeśli zostanie